Hello, tu Szósty Gracz T V. E, chyba nikt tak nie obraca kota ogonem jak Mark Cuban, właściciel Dallas Mavericks. E, Dallas Mavericks ustawiają się już od lat, od czasu, gdy zdobyli tytuł i Mark Cuban stwierdził, to rozbije ten zespół. Ustawiają się od lat po najlepszych wolnych agentów. My oczywiście pamiętamy tę ostatnią sytuację z DeAndre Jordanem, ale były sytuacje w poprzednich latach z różnymi ludźmi i on tych ludzi nie zdobywa, a potem za kilka miesięcy tłumaczy, że to wszystko miało być troszeczkę inaczej, a że spójrz, że Dwight ma przecież problemy z plecami, czuliśmy, że tak będzie, Deron Williams, jaki Deron Williams? W końcu kończy się tak, że Deron Williams teraz przychodzi do Dallas. Czy jest jakiś, czy jest, czy jest jakiś nurt, czy jest jakiś tok myślenia, czy widzisz jakiś tok myślenia u Marka Cubana?
Widzę jego tok myślenia, że po prostu chce zdobyć gwiazdę, bardzo chce zdobyć gwiazdę, bo to da mu szansę do zbudowania silnej drużyny i cały czas nie może jej zdobyć. Próbuje robić dobrą minę do, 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 tego, do tej całej sytuacji, do tych kolejnych niepowodzeń, ale zastanawiam się, dlaczego, dla, dlaczego gwiazdy nie chcą do niego przychodzić, bo on jest jednym z najlepszych właścicieli, bardzo, przynajmniej ja tak to odbieram, bardzo pozytywnym człowiekiem, który, który dba o swoich graczy, dba o swoją drużynę, jest gotowy na nią wydawać pieniądze. Pokazuje na przykład, na przykładzie Dirka Nowitzkiego, jak bardzo potrafi się związać z graczem. Dallas to jest duży rynek. Dlaczego i jeszcze dodatkowo mają przecież świetnego trenera? Ja nie wiem, dlaczego aż tak bardzo wszystkie gwiazdy odchodzą, uciekają wręcz, omijają Dallas, tylko się spotykają i, i, i na tyle. Więcej już nie, nie, nie chcą z nimi mieć wspólnego.
I w Dallas jest dobre prawo podatkowe. Wydaje się, że ludzie powinni chcieć przychodzić i grać w Dallas. Tylko że tak jak powiedziałeś, zawsze gdzieś coś wychodzi, że a może pójdę, może pójdę gdzie indziej. Zacząłem się nawet zastanawiać nad tym, bo Dallas od lat handluje swoimi wyborami w drafcie. W tym roku był chyba pierwszy raz od lat, gdy Dallas ma swój wybór w drafcie, Justin Anderson. E, zacząłem się nawet zastanawiać, czy, czy może Dallas nie powinno zrewidować swojego e, stylu budowania zespołu. E, czy nie powinno zatankować. Być może to czeka ten zespół, gdy Dirk Nowitzki zakończy karierę. Mark Cuban przebąkiwał o tym, że gdyby wiedział, że DeAndre Jordan nie przyjdzie do niego, to może inaczej trochę by poprowadził tą wolną agenturę i w jednym z wywiadów wspomniał, że może Dallas Mavericks byliby skłonni tankować, ale ja mu nie wierzę. Ja w zasadzie już jest mi ciężko uwierzyć w to, co mówi Mark Cuban, bo on za, e, za tydzień przyjdzie i sprzeda mi, bo potrafi to robić, i sprzeda mi ideę, że jednak tak jest lepiej. I Dallas Mavericks są w takim rozkroku cały czas. Czy Dallas Mavericks w tym roku awansują do playoffów?
Nie, ja bardziej, <laughs> nie, myślę, że będą gdzieś tam po środku w pierwszej części sezonu i wydaje mi się, że bardziej pójdą na dno niż w stronę playoffów i bardzo możliwe, że, że w drugiej części sezonu zdecydują się na tankowanie, jeśli te kontuzje ich kluczowych zawodników będą prześladować, bo to jest, oni, jeśli nie, jeśli nie będą w siódemce najgorszych drużyn, to ich, ich wybór idzie do Bostonu, więc właściwie im nie będą mieli żadnej korzyści z tego, żeby znaleźć się tuż za playoffami, a, a znalezienie się na dole, na dole tabeli da im w końcu jakąś młodą gwiazdę, skoro nie mogą jej zdobyć na rynku wolnych agentów, no to jest chyba jedyny sposób, a jak będą mieli młodą gwiazdę, może w końcu też uda im się przekonać kogoś innego, żeby przyszedł do nich.
E, czy jest możliwe, że Dirk Nowitzki kiedykolwiek odejdzie z Dallas Mavericks, gdyby mieli tankować?
Nie, wydaje mi się właśnie, to jest po to robione, żeby jeszcze, żeby jeszcze jakoś podtrzymać Dirka na duchu i dlatego teraz nie, nie, nie zakładają od razu, że będą tankować, spróbują coś zrobić i dopiero w drugiej części sezonu dadzą Dirkowi może wolne, żeby sobie odpoczął, jeszcze zachował siły na kolejny sezon, który ma, będzie znowu z taką nadzieją, że będzie lepiej, że znowu powalczą o jakąś gwiazdę i może tym razem im się uda.
A ja typuję, że Dallas Mavericks zrobią playoffy i powtórzą trochę to, co zrobił Daryl Morey rok temu z Houston Rockets, gdy wydawało się, że ławka Houston Rockets jest najgorszą w ogóle. I że teraz Dallas Mavericks będą takim zespołem, który będzie przechwytywał tych różnych graczy, którzy nagle w trakcie sezonu będą dostępni i oni sobie w ten sposób skompletują skład. Rick Carlisle jest genialnym trenerem i myślę, że Dallas Mavericks jakoś, do końca nie wiem jeszcze jak, do końca nie wiem, jak ten skład będzie wyglądał, wejdą do playoffów.